Poruszyłeś bardzo ważną kwestię o tym kłamstwie.
Więc polecam.
Ja wczoraj rozmawiałem z moją mamą.
Tak.
Właśnie opowiadałem jej o tym, że rusza mój projekt.
Mhm.
Okazało się ostatnio, że w rodzinie mamy też transseksualną osobę i mama bardzo wsparła to, tą, tę osobę w naszej rodzinie.
Mhm.
Ta osoba zapytała, co, co, że, że jakby myśli o tym, żeby zrobić tranzycję i mama powiedziała, że to żaden problem i bo dlaczego? I muszę ci się przyznać, że od kiedy robię ten program, to jakoś yy, yy, otwarciej z moją mamą jestem w stanie rozmawiać o tych rzeczach. I wczoraj mieliśmy taką rozmowę, gdzie yy, yy, przypomnieliśmy sobie taką sytuację, jak ona odkryła, że ja jestem gejem w yy, telefonie moim, to znaczy przyszedł S M S, ona zobaczyła tego S M S a i wczoraj do mnie mówi tak, yy, nie wiem czemu tak kłamałeś, przecież mogłeś nam powiedzieć.
Uuu. No właśnie.
I ja się trochę zdenerwowałem, jak ona powiedziała kłamałeś, znaczy tak poczułem w sercu coś takiego, że ja kłamałem dlatego, że, że to, to nie było kłamstwo, ja się po prostu ukrywałem.
Mhm.
A ty teraz powiedziałeś o tym, że kłamałeś i tak sobie myślę, że rzeczywiście żyliśmy w kłamstwie i to nie było tylko kłamstwo względem rodziny, ale kłamstwo względem samego siebie.
Mhm. Mhm. Tak. Przede wszystkim, nie? Bez sensu.
A dlaczego?
Co dlaczego?
No to kłamstwo.
No a co? Nie wiem. Tak się czułem, wiesz? Czułem się kłamcą, czułem się paskudnie ze sobą przez to, że e, oszukuję swoich najbliższych. Takie miałem emocje. Nie czułem się tak, że ja coś ukrywam, czy próbuję coś, wiesz, jakby e, coś sobie inaczej powiedzieć. Tak, mówiłem inaczej, używałem innych słów, ciągle dawałem jakieś znaki, bo chciałem, żeby to samo wyszło, bo nie mogłem po prostu zrobić kroku. No stałem, jakby miałem wrażenie, że stoję, już chcę, już po prostu o tą klamkę tej szafy tam napierdzielam, nie? A i tak, i tak nie mogę, bo coś mnie blokuje. A wyszło przypadkowo, po prostu się samo otworzyły, więc wydaje mi się, że to jest to może kwestia też rozmowy, bo gdybyśmy nie porozmawiali, to może to by nie wyszło, nie? Gdyby ta rozmowa też się nie potoczyła w jakimś takim torze,